Ziemniaczków, także o, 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 o Jezus Maria, zdarzyła się awaria. O, siemanko, z tej strony Słomek, witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj siedemnastego lipca. Słuchajcie, pierwszy vlog z kopania ziemniaków, tata ze sterami osiemdziesiątki, jakże starej, poczciwej. Dzisiaj dziewczyny, Oliwia i moja żona Ewelina na kombajnie. Jeszcze kopiemy Anką. Od przyszłego tygodnia prawdopodobnie będziemy kopali Grimmę i będziemy puszczali towar przez sortownik. No jedź powoli. E, Jako że dzisiaj mała ilość zamówiona, bo tylko pięćdziesiąt worków przy poniedziałku. E, Dużo, duże zamówienie mieliśmy w, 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 w piątek. W piątek kopaliśmy sporo ziemniaka. Dzisiaj tylko tak, że tak powiem, co tam komu zbrakło. No i lecimy z koksem. Anna będzie na sprzedanie, jakby ktoś był zainteresowany. Anna razem z zestawem autoworkownicy. Ja się tutaj wbiję na moje stanowisko pracy. No i chwilę e, ponawijam. Mówię, od przyszłego tygodnia będziemy kopali e, Grimmę, ponieważ no Grimma jest delikatniejsze dla ziemniaka, szybciej idzie, e, większy kosz na ziemniaki. O, tutaj sporo hałasu. Z początku tego ziemniaka tak dużo nie ma. Autoworkownica od firmy e, Lucatronic. Ziemniaka zostało nam wczesnej Koriny, tyle co tutaj widać, jest trzydzieści arów zostało. trzydzieści arów mamy wybrane. No i tak to wygląda. Ładny, żółty ziemniaczek, wyrównany. Tutaj z brzegu jest troszkę mniejszy, zaraz wjedziemy dalej. Zobaczcie, jaki ładny, wyrównany jest dalej. Zresztą widać tutaj, tata jedzie jedynką polową. Coś tam tego ziemniaka już leci, jakiś tam plon mamy. Zakładam kamerę na głowę. No i lecimy. Co do wyrzucenia, przycięty, ustawione mamy na piętnaście przecinek dwa kilograma. Zawsze troszkę więcej, gdzieś tam jeszcze jak jest możliwość, to dwa trzy worki zgarnę. Kurzy się, ale widać, że ziemniaczek z jasnej ziemi, zobaczcie jaki czyściutki, jaki żółciutki. Tutaj zawsze jeszcze mówię, gdzieś tam dwa trzy ziemniaczki staram się dorzucać. Korina bardzo wyrównana, żółciutka, szybko się gotuje. Petarda, jeśli chodzi o ziemniaka. Kto gdzieś tam spróbował, no to ten detaliczny klient, no ten detaliczny klient bardzo go lubi, bardzo lubi Korinkę. Zresztą o, sami widzicie, jaki ładny ziemniak, tak? Tam z brzegu od poprzeczniaka troszkę mniejszy, na starcie z pola, ale tutaj ten plon jest już fajny. No myślę, że około trzydziestu ton już powinno lecieć tych ziemniaczków, także o, o, o! O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. No.
No, na TikToku taki trend jest. Ludzie pod to nagrywają i tutaj przy pracy zawsze musi być trochę śmiechu. Gdzieś tam widzicie, nie tak zahaczyłem worek akurat na nagraniu, także no bywa i tak, nie zawsze jest kolorowo. Chociaż praca autoworkownicą ładnie idzie, jak jest równe pole i ziemniak leci, no to sto worków na godzinę jesteśmy w stanie zrobić już na gotowo zważone. Ale mówię, od przyszłego tygodnia będziemy kopali grimmę. Anka idzie do Żyda. No też komfort pracy, yy, jakość tego ziemniaka będzie nieco lepsza, myślę. Anna to jest taki rzeźnik dla tych ziemniaczków naszych. No i tutaj pozakładamy dwa worki od razu. No to już są bulwy, nawet za duże wam powiem, bo zwykły detaliczny klient woli drobniejszego ziemniaka. Taki no wyroślak, no to nie każdemu odpowiada, chociaż z obieraniem jest łatwiej. Jednego na obiad i jedna osoba najedzona. No i lecimy dalej. Także sezon zbiorów pełną parą. Mówię, tutaj koriny już mamy właściwie połowę wykopaną. Koriny mieliśmy posadzone tonę sto. Właśnie na ten pierwszy start, na początek. To jest bardzo wczesny ziemniaczek. No i zresztą widać po wyrównaniu, jak to wygląda. Dobra, jedź majster! E! E! Koniec przeglądania YouTube'a. Bo zielony był. No jak zielone to odrzucamy. E, drobny ziemniaczek tutaj mamy wsadzone. Wsadzone mamy roleczki, żeby tutaj trójeczka poniżej trójki przelatywało. O, znowu nie tak zahaczyłem. Za mało naciągnąłem worek, no. Trójka poniżej trójki przelatuje tutaj do worka odpadowego i odpad trafia do byków. Znowu mi się rozsypało. Ajajaj. Miało być pokazowo. No, Słomek, o, w takim tempie to na pewno sto worków na godzinę kopiesz. A, mówię, jakoś tak widzicie, założyłem tą kamerę i jak na złość, jak na złość nie idzie tak jak szło. No, krótkie kawałki tutaj, działka tylko sto pięćdziesiąt metrów, króciutka. Jedno co, no to w miarę jest cena na ziemniaka. Na ten moment jakieś tam prawie dwa złote w takim mniejszym hurcie, jak my tutaj sprzedajemy, gdzie tak naprawdę już bywało tak, że no na początku lipca po złotówce były w hurcie, nie? Także tak to wygląda. Coś tutaj zaczyna, nie wiem, sprzęgło się odzywać. No tutaj dwa rządki sztreki, marchew siana, malutka marchew, ale też coś z tego będzie.
Nie wiem, na ile będzie mnie tutaj słychać, mówię, bo dość duży hałas jest. No ale e, coś tam myślę, że jakiś materiał z tego powstanie. E, właśnie no w Grimme też plus, że będzie wykop boczny. E, tutaj Anką jedziemy w Redlinach. Mimo wszystko gdzieś tam naruszamy trochę tego ziemniaka, trochę go odkrywamy. No i po dwóch dniach czy trzech dniach, jak wracamy z kopaniem, no to jakieś tam zielone się pojawiają, nie? Także no, to jest nieuniknione. No, tak to wygląda. No, już mam. No, widzicie, ta, ta prawa strona coś mi się gorzej trzyma tutaj, nie wiem, coś tutaj z tym mocowaniem trzeba dojrzeć. Już mnie teraz zasypali. Dwa worki pełne. Tu się zaraz przesypuje. O. Oluzowujemy. O, się. O, znowu się odczepił. Stop! No, tata blisko. Także tutaj, no.
Ty rób, a nie nagrywasz.
No, jak już widzicie, nagrywam, to już mi tak nie idzie. Może chcecie kamerę przejąć, dziewczyny? No i takie dwa rządki w koło sobie przejedziemy i mamy pięćdziesiąt worków nakopane. No. Puszczamy taśmę. Będzie piętnaście kilo. Taśma się wyłącza, zawsze jeszcze dwa ziemniaki zrzucam. Biorę worek. Przy stawianiu wiążę. No i dzida. Nie nadążam, dziewczyny narzekają. Także jakby ktoś chciał kupić Annę z autoworkownicą, cena osiemnaście tysięcy, z sypem jeszcze do Big Bagu. Także syp jeszcze syp w cenie, ten, który mam dorobiony. Bez autoworkownicy piętnaście tysięcy, bez sypu czternaście. Jakby ktoś chciał tam osobno pokupować, to możemy rozkompletować ewentualnie. Dobra, na drugiej prostej jeszcze się z wami połączę. No i tak to idzie, jak po Brygidzie. O, zawsze jeszcze tam dwieście trzysta gram więcej.
Żeby nie było, nieraz jakiś ziemniak się trafi, że jest brzydki, przecięty, zielony, żeby nikt nie był stratny, chociaż jak to idzie dalej do handlu, większość, gdzieś tam na targowiska, na rynki, to już każdy handlujący na swoje wychodzi, tak, bo w detalu u nas ziemniak w tym momencie trzy złote, nie? Także hurt niecałe dwa, a detal to są trzy złote, nawet gdzieś tam w Bydgoszczy trzy dwadzieścia, trzy czterdzieści, w zależności od, od bazarku, od rejonu, od regionu. Możecie dać znać, jak tam u was ziemniaki, czy jest coś w tym roku, czy raczej kiepsko. Ogólnie mówię, no ziemniak w tym roku cenę o dziwo jakąś tam ma, o, tu uszkodzony leci. No i podstawa to dobry towar, dobra odmiana. W takim obrocie detalicznym, no to, to ma to duże znaczenie, tak? No i fajnie, że nie trzeba tego dwa razy przerzucać, tak? Z Anny rozładuję to od razu na przyczepkę albo na busa, czy do magazynu. No i nie trzeba tego ważyć, rozważać. Mówię, zawsze jeszcze tam coś tam więcej od siebie dorzucam. No i to w przyszłym tygodniu zaczną się żniwa, no to największy problem będzie z tym ziemniakiem, że trzeba się od roboty oderwać. Niekiedy to nawet na dwie godziny wieczorem. No i szykować, szykować ziemniaka, nie? Jak już jest tutaj stały klient, no to mimo tego, że żniwa, to ziemniaka też trzeba przygotować. A jak będziemy to robili grimmę, no to będzie może można nakopać więcej i po kilku dniach posortować, zobaczymy. No na podejście w wannie raczej nie kładziemy więcej jak pięćdziesiąt worków, staramy się nie kłaść, bo no szkoda, żeby tam gdzieś nie połamać, nie popsuć. No teraz już widzicie, e, troszkę lepiej mi idzie to zahaczanie worków. To kwestia, jak tam nieraz gdzieś bujnie na dziurze, worek się zsunie. Jakoś tam powoli. Już człowiek ma wagę w ręku, że na dobrą sprawę sam by wiedział, kiedy przestać nasypywać do worka. Dobra, i ponownie na prostej się połączymy. Chociaż już prawie mamy zrobione. No i kolejna runda. Ostatni przejazd, tak jak mówię, sto pięćdziesiąt metrów. Z brzegu mniejsze, za chwilę będą większe. Kurzy się, piach w oczy. No niestety, taki mamy klimat. No i takie uroki kopania na bieżąco. Tutaj mam teraz źle naważone, bo w tym worku obok mi zostało trochę, więc... O, pi razy oko. Żeby ktoś stratny nie był, to najwyżej będzie nie piętnaście, a szesnaście kilo.
Co to teraz?
Uj, weź to!
Co tam jest? Co tam jest?
No weź to!
A gdzie coś jest? Co?
Idzie.
Gdzie? Żaba? <laughs> O Boże, ale będzie scena na filmie.
No weź to!
Ta żaba? <laughs> Szef ma w kabinie łódko. O, fucking, no żaby wyszły. Czekaj, czekaj! Czekaj!
Dzwonię po animal.
Worka nie było i kurde. No, z żabą.
Robi, a nie. Ale będzie scena na filmie!
<laughs> No, nie no, wesoło musi być, wiecie jak jest, nie? Wakacyjny klimat normalnie.
Teraz będę miała taki odruch.
Widzowie się przestraszą, Ewelina.
Co?
Widzowie się przestraszą. Twojego pisku.
To jest.
Teraz powiecie, Słomek żabę za nogę złapał, a teraz ziemniaków łapie. I tak będą ugotowane, nie? <laughs>
Bardziej żal mi tej żaby.
Nikt się nie otruje. Kto to ją wypuścił? Dobra. Lecimy dalej. No, zdarza się też, że gdzieś tam Anna jeszcze nie oberwie e, ziemniaka od łęciny, bo to wiadomo, młody ziemniak jeszcze się trzyma łęcin, jeszcze chciałby rosnąć. Zdrowy. E, tutaj tylko były dwa zabiegi na zarazę z tej strony. A i tak łęcinki są, łęcinki są ok, ale te wczesne odmiany, no to już to w sierpniu, za dwa tygodnie będą kończyły żywot, będą kończyły wegetację. Już więcej nie urosną.
Pewnie był.
O. Mówię, zawsze wolę dać worek więcej w worku, trochę jak, jak miałby być za mało, ktoś miałby mnie przyłapać, że kantuję. No zawsze świeży pieniądz, tak? Wiadomo, że co tam drugi, trzeci dzień, jakaś większa, taka mała, mało hurtowa, bądź detalicznie to codziennie jakiś grosz wpada, tak? Pieniądz jest w obiegu, jak to się mówi. Teraz tu się sypie. No, niektóre miejsca to szok. Zobaczcie, jaka pyra. Pięknie. Piękne ziemniaczki.
Worki żółte już mam zamówione. Powiecie, czemu nie żółty worek? Bo nie było. Z żółtym workiem jest problem. Problem nie problem, ale w Agromie czy w Grenę u nas w Koronowie nie było żółtego worka. Ale leci. Co tu tyle tego leci? Same dryblasy. Nie nadążam, aż się przesypuje. O! To pełna taśma. Stop! Zasypało mnie. Jak jest dużo na końcu taśmy, leci takim strumieniem, to nieraz przesypie na worku, ale to widzicie. Na tyle worków co lecimy jednego. O, teraz w tym obok jest więcej. Tu jest za mało. Trzeba wyrównoważyć. O, tu będzie siedemnaście ktoś miał. W jednym może być, że będzie czternaście. No to też tak jest, o. To nie apteka. O, Sprintera sprzedałem. Teraz szukam jakiegoś dostawczaka, jakiegoś blaszaka do wożenia tych ziemniaków nowego, bo Sprinter się okazał być złomkiem niestety. A Korinę jeszcze mam na drugiej działce. Myślałem, że to już wszystko, a jeszcze tam mam z dwadzieścia arów. Także jeszcze, jeszcze trochę będzie z nami. Prawie do jesieni ta Korina starczy i będzie kopana tak na bieżąco. Później jak już skórka starsza, to można kopać, nie wiem, raz w tygodniu załóżmy. No teraz mówię trzy razy w tygodniu. Poniedziałek, środa, piątek. Jakby ktoś chciał kupić z widzów ziemniaczki na próbę, to zapraszamy. Coś tam zawsze na stanie jest. Parę worków zawsze leży. Więcej. No i finał. I pół worka jeszcze wyleci. I gra i buczy. A może i worek się nazbiera. O. Powiedz się wyjątkowo. Dziewczyny przyszły do pomocy, oczywiście pomagałem jak trzeba, ale jak mam więcej, no to mam tutaj ekipę e, młodzieńców chcących uczciwie dorobić do wakacji, w wakacje. Przesuń, Oliwia, trochę.
O, jeszcze dychę dało. Może i dwanaście kilo. No i fajrant. Dzięki. No to tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczyska, na razie, cześć. No Anka jak to Anka. Piszy, skrzypi na każdym miejscu.